Yo! Hello there! Witajcie w Hadesie dwójce. Ogólnie ogarnąłem, że za każdym razem jak wcześniej nagrywałem, jestem kompletnym idiotą i wszystkie poprzednie nagrania były nagrywane w rozdzielczości siedemset dwadzieścia pikseli. Nie ogarnąłem, jak to działa na O B S-ie, a trzeba zmienić jeszcze w ustawieniach, żeby rozdzielczość wynikowa była H D, a nie tylko rozdzielczość ta podstawowa. God damn it. Okej. So, jest Hades dwa, Early Access. So, odpalam. Nie mam bladego pojęcia, jak to się gra. To jest jedna z niewielu gier, które nie ogrywałem, zanim zacząłem nagrywać.
Two tales are told of Hades, whose reign as grim lord of the dead came to a sudden end when all at once his past caught up with him. But gods do not go quietly, and history repeats. So this tale was only a matter of time.
Death to Kronos.
Mm, jak coś, Kronos to jest Bóg czasu, z tym, że ogólnie yy, to jest druga część Hadesa.
Vengeance for my family.
W pierwszej części graliśmy synem Hadesa. Nie będę kłamał, nie przeszedłem całej gry, pograłem trochę i w ogólnym znaczeniu tej gry po prostu chcieliśmy się wydostać synem Hadesa z piekła, a nie mogliśmy, bo jak tylko ten syn Hadesa wychodził z piekła, to sobie zdychał i tyle ogarnąłem. So, przeszedłem tę grę, nie wiem, z dwa razy, ale to jest taki rogalik jak każdy inny, więc po prostu wiecie. O chuj. Jo, jestem czarodziejem. Lemagę. I manę mi się kończy. U. To ma inne mechaniki znacznie, ale też nam się palą stopy ogólnie, to też jest ciekawe. Czyli też jesteśmy pewnie kimś z rodziny Hadesa, I guess? Ej, i wbijamy się od razu w grę? Dodge są też inne znacznie. Odzyskaj. A, to manę odzyskujemy. Pojedyncze ataki. Jak się biegnie, to ze spira się uderza, tak to się stoi. Tam różdżki, dobra. Idzie to ogarnąć w miarę. Nie jest najgorzej.
Lost souls.
Bąk, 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 bąk.
I'll make the Titan pay.
Ale ja nic nie biję, ale to jest smutne. Nie. Może to był coś w rodzaju tanka z tamtej gry. Ogólnie większość ludzi poleca granie w Hadesa i, i tego gry, tego gry. I tego typu gry na padzie po prostu, bo nie wiem, większy potencjał czy coś. O, czyli tego nie mogę puścić za wcześnie, to muszę naładować. Ej, o, to się nie opłaca w sumie.
It's him. Just a spell. It's just another spell. Ten words.
Melione. Nie, nie, nie kojarzę tej bogini.
The name of Hades, Olympus, I accept this message.
Jo.
Udat.
Greetings from Olympus and well met there, Sunshine.
Apollo, Bóg światła.
Look, we can't get to the Titan, but if you truly mean to stop him, then the least I can do is light your way down.
A, czyli teraz schodzimy do piekła? I guess? Ataki zamieszane w obszarze. Szybkość wzrasta, jeśli znajdujesz się na obszarze swoich czarów i zaniku natychmiast zyskujesz magię. I szybkość sprintu.
They need my aid. We'll see if I need theirs.
Nice.
Be gone.
Joink. Wiem. Są jakieś duszki, czy co to jest?
That's settled.
What is that? Nie wiem. Brudny ręcznik. O!
I'll need these soon enough.
Popioły. Służą głównie do odblokowania arkanów. Zwykła nagroda za zakończenie potyczek w Erebie. Są stoliki. One coś znaczyły chyba w poprzedniej grze, ale nie pamiętam już do końca. I we go. O, superior przeciwnicy to są? Jeśli dobrze pamiętam, oni mieli armor czy coś takiego? Hmm. Nie wiem, cholernie tanki. Jak jest? The gameplay. <laughs> Bonk. Jo, bo wpierdol dostaję. Zapomniałem, że w tej grze trzeba było bardzo dbać o życie. No to, to chyba było ciężko się wyleczyć, przynajmniej na początku. Każdy damage, jaki dostanę na łeb, to przypał trochę.
There.
E, to zakładam, że to jest odnowienie many. Szczerze mam wywalone, bo te silne ataki wcale nie są takie dobre. Mi się wydaje. A to jest ulepszenie umiejętności podstawowej, czyli zwykłego napierdzielania pewnie. Tak? Dobrze pamiętam? Albo skilla ulepszenie? Coś takiego. Nie, młotki to były te, te Hefajstosa czy innego chuja muja od Kowala. Mm, księżyc na podłodze. Jo, bo umieram. I w ogóle mana mi się odnawia tak o. Dobra, to chillera.
They're slowing down.
Okej. No dobra, chillera. Mogę mu walnąć? Nie mogę mu walnąć. Coś jest czerwonego, dobra.
A palm of power.
Palm of Power. Co to robiło, bo nie pamiętam. A, to mi tylko ulepszało to. Eee. Beznadziejną umiejętność wziąłem na początek w sumie.
Good in the underworld.
Mogłem brać atak i damage.
Can't recover here.
Moneta i klepsydra. Hmm, ciekawe, z czym to ma związek.
Need to press on.
Hmm. Hmm.
Bąk. Bąk. Czyli tamto, co było z tą maną, to prawdopodobnie nie było odnowienie many, tylko jakieś zwiększenie jej ilości. Miałoby w sumie sens. No ale cóż, trzeba sobie poradzić bez tego. No, najpierw zajmę się tymi małymi, bo są upierdliwe i można je w miarę szybko załatwić. A dużym ziomalem można się załatwić na spokojnie, zdejmując mu armor i dostaje... Nie wiem, czy to jest stun, czy jest stutter, w sensie zachwianie, czy coś takiego.
For me.
Co to jest? Money. Money. I got money. Carrion? Ale to sapanie.
Breathing.
Yo. Carrion. Rono.
I'm in your debt, Lord Charon. These provisions surely shall make all the difference in my task. What gold I find is yours.
Ok. sto pięćdziesiąt. Czy ja bym... Kurde, chyba się muszę podleczyć tak naprawdę. Jak się nie podleczę, to se zdechnę po prostu. Dobra, jeszcze lepszy sprint po prostu. Biegał szybciej. A co to jest za maś? Zielony glutek. Lam.
Wailers.
Lamig. Laszlamek. Uj. I te duchy mają kuce? Nie, mają cyce. Wow. Nice. Close enough. A, nie mogę dodżować w trakcie używania umiejętności. To też dobrze zapamiętać. Albo mogę? Ej. Myślałem, że nie mogę? Czy może w trakcie ataków? Hmm. Ma to jakieś mechaniki, które są do ogarnięcia. No, już bym był martwy ogólnie.
One remains.
Dobra, to dobrze, że wziąłem kilka, bo bym sobie popełnił błąd. Co to jest za glutek? Co to są za glutki?
I must set my altar back home.
Psychę służy głównie do zwiększenia opanowania w celu aktywowania większej liczby kart arkanów. Ale ja nie wiem, czym to jeszcze jest, to mnie od razu wrzuciło do gry. Dud. Wytłumacz. Mam jakieś więcej wyborów? Nie. Ach tak, wybór między szlamem a suchą skarpetą. Goddammit.
Spindles.
To wybucha? Krętniki. Nie. Spe- Beyblade'y. Ojo. Leczenie? Nie, kwiatek po prostu. E, useless. Uh.
Dużo się tego zbiera. Mm. Trzy, mam pięć życia. Jest stabilnie, ja nie widzę problemu, absolutnie żadnego. Mm. Not even close. Hmm. Nie mogę zdodżować w trakcie robienia ataku, tak jakby, więc muszę oszczędnie klikać w myszkę. Bo jak zacznę klikać za mocno, to się może okazać, że nie zdążę zdodżować, bo po prostu będę wyprowadzał atak.
Be again at peace.
Um, nie potrzebuję hajsu, potrzebuję życia. We go. Okej, okej. Dobra, nie jest najgorzej. Dobra. Jest git, jest git, jest stabilnie. Całkiem nie najgorzej. Nie jest absolutnie źle. Pudło? To pudło było na mnie. Czyli jest jakaś szansa, że mogę zdodżować? I guess? Bo coś w tym stylu? Dobra, udało się.
A centaur heart.
Yep, tak samo jak w tamtym Hadesie. Dobra, mam trzydzieści życia, nie jest najgorzej. Nie ma sensu ulepszać umiejętności. Moją umiejętnością aktualnie jest sprint, żebym szybciej biegał. Więc yy, więcej życia, I guess. Zawsze lepiej jest mieć więcej życia niż mniej. W szczególności, że przed chwilą jeszcze byłem na, na zachwianiu śmierci dosłownie. Ciekawe jest to, że ta umiejętność też tak jakby do tyłu strzela. Może mieć jakieś wykorzystanie, ale jeszcze nie mam tego pojęcia jakie w sumie. O, to gówno ma armor teraz, ja pierdzielę. Yy. Ej, to było dobre. Uważam, że użyłem tego naprawdę dobrze tym razem. Gdzie naprawdę sprawnie. Dobra, teraz tylko naklepać tym gówniakom. Dobra, ale to z dystansu na spokojnie.
A gift.
To mi dwadzieścia pięć życia. Ej, to na luzie, już jestem więcej. Teraz pytanie, sto pięćdziesiąt. Dobra, stać mnie na umiejętność, jak będzie jakaś. To umiejętność mogę wziąć jakąś. Ehm... Dobra, Helios może da mi coś od damage'a.
Little old boatman still plying his trade, even during a Downturn such as this. I trust his prices have gotten better at least. Or perhaps worse.
Nie, chyba są dokładnie takie same ceny jak wcześniej. Jeśli się wzrośnie oślepienie wrogowie otrzymują zwiększone obrażenia od ciosów w plecy. Atak specjalny zadaje zwiększone obrażenia w tym większym obszarze. Hmm. Ale ja nie mam czarów, jeszcze nie wiem dokładnie, jak działają czary. Prawy przycisk myszy, Gamoniu. Prawy przycisk myszy. <laughs> Okej, dobra. Ma to sens. Dobra, ciosy w plecy niech będą.
Not moonlight, that's for sure.
Czy mogę to anulować? Nie, nie mogę. Dobra, ale prawym rzucam to zaklęcie. Trzymasz to, robisz tak. Dobra, ma to sens. A, sorry, Karion, zajebałem ci lekko.
Farewell, Lord Charon. Headmistress.
Mistrzyni.
There she is.
Łoto i ona.
You reached the edge of Erebus already. You have surpassed my expectations, Melinoë.
Dzięki, grałem w poprzednią grę.
Thank you, Headmistress Hecate, for all your guidance.
O, Hekate była po prostu jakąś czarodziejką dojebaną chyba w mitologii, jeśli dobrze kojarzę.
In my place, you'd have done the same. However, now is not...
A.
My capability. You'd have us face each other here.
Your training shall never be complete. And I would know...
A. So, walczymy z ziomem, dobra.
Awaken!
Jak to działa? Joink. The bolas. Mm. Ej, bo tu nie ma jasnego... Nie ma kompletnie jasnego obszaru, na którym zadaję obrażenia, bo... Hmm. Strasznie taki vivid jest. To nie jest prawdziwa, to też nie jest prawdziwa, a ja se zdycham. God damn it. Mm, God damn it. God damn it. God damn it. God damn it. Mam bardzo mało życia. Dobra, nie tykam jej w ogóle w tym trybie walki, bo nie wiem, która jest prawdziwa. Ta jest prawdziwa. Jebongo. O. Strasznie powoli jej życie spada, nie podoba mi się to. Bardzo dużo życia, a ja bardzo mało obrażeń.
Too slow.
Cholera. Dobra.
You're clearly unprepared as yet.
I mean, pierwszy run, I guess?
Oh, back already.
Gwałtowny wdech.
Damn it.
A wcześniej nie wracaliśmy, wracaliśmy na stówę jako ten, ten. Żaba.
See what I get for staying out all night, Phrynos.
Rog. Dem, żabka. Co my tu mamy? Yo.
This old unfinished painting. Don't look away. Don't forget all that the Titan took from you.
Hades. Jest ten syn Hadesa, którym graliśmy w jedynce. A ten ziomo to nie wiem, kto to jest. W sensie to może być ta, ta, ta żona Hadesa, jak ona się nazywa? Persefona? Dobrze pamiętam? Chuj wie, nie pamiętam. Ta, co, co, co jest raz do roku w, u, u zioma. Boo. I'm scared. A, czyli to jest siorka po prostu tego gościa, którym graliśmy ostatnio. A, ma to sens.
Dares disturb my eternal rest? You trifle with powers far beyond your comprehension, witch. Speak.
That was pretty decent, right, Mel? It may be pushing it. Okay if I call you witch like that?
Which worked for me in context, and a solid haunting all in all, Dora.
Ej, cute.
But I'd better run. Something I have to do.
Then be gone.
I czemu jest brzydka? She was so cute. No czekaj, gdzie my idziemy?
Stand tall and show no weakness.
Rozdroża. Jo, duszki.
There you are. Come here.
Najbałeś mi, ziomu.
Time forced our hand, Melinoe. Nary a soul expected you to slay our enemy last night, on a new moon, no less. But you accomplished something of great import.
Co takiego ciekawego zrobiłem?
I lack such forgiveness for my failure, Headmistress Hecate. The Titan yet lives, and Olympus yet burns, while I'm back where I started. What is it I accomplished?
You're here to speak of it, recovered in body, if not in spirit. You've not failed, merely begun. Thus may you learn, grow stronger.
Death to Kronos.
Jo, trochę taki kult się zrobił z tego. Co mogę uważyć?
It's being purified.
O, coś się tam czyści.
Hail.
Co to?
Tell me you killed the bastard.
Odyseusz, o nice.
Staff into his wretched skull, slid a dagger in his gut. Eh, not that he'd die from that. Works on mortals, though.
I've nothing to report, Odysseus. Not yet.
Well, you'll get him next time, I reckon.
Hmm. Odyseusz to dobry ziomek. Co to jest?
Hi, gang. Headmistress must have some important tasks for you.
Hmm.
Co tu jeszcze?
Tough times.
Tu jest jakiś ziomu. To są tylko latarnie, dobra.
Already hit a wall. Knocked your scrawny ass all the way back here. It's insane that she's sending you out on foot all on your own.
Your skepticism's duly noted.
Mhm. Dobra, czyli z nią się chyba nie lubimy.
Hail, Shades. Our fight is just getting started.
Mm, cienie. Dobra, gdzie mogę zrobić cokolwiek innego? To jest ten śpioch? Dobrze pamiętam? Je, Hypnos.
We'll find a way to wake you, O Sleep. I promise.
A on permaś mi teraz. Uuu, to niedobrze. Gdzie ja mam iść? Tu na dół gdzieś? O!
My altar.
Użyj ołtarza, aby się wzmocnić. O!
Headmistress lent me the Arcana.
Ejo! Dobra. Kiedy podtrzymujesz zdolności Omega, wszystko rusza się wolniej przez dwie sekundy. Co to znaczy Omega?
The sorceress.
Za każdym razem, gdy opuszczasz strefę, odzyskujesz... Czym jest strefa? Rozmaity znak... Czekaj. To mi coś pisze? A, u mnie też grałem, naciśnij przycisk. A tak. A. No dobra. Za każdym razem, gdy opuścisz strefę, zajęcie skład regionów świata. A. Lub dwa razy tyle w przypadku... A, regeneracja po prostu. Dajesz dwadzieścia procent obrażeń wrogom znajdują się w obrębie twoich czarów. Nie, to jest lepsze chyba.
The wayward son.
Kiedy masz mniej niż sto procent czarów, czarów, a tak specjalnie, to jest bardzo dobre.
The Huntress.
Hmm, mech. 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 A i tak nie mam już nic. Dobra.
That'll do.
To... Jeszcze jest ciekawego? Prężyć się.
The task comes first.
Dobra.
The arms of night are now at my disposal.
A.
Or shall be, soon enough.
Srebro, garek. A, to, to do odblokowania broni.
Much more than just this staff bathing in there.
Attention! A battle lost. But this is war, young one, and you have many battles yet to come. The only question is, are you prepared to win?
Jo.
Commander Skelemius, sir.
Disciples, watch and learn.
O.
Again.
Need to recharge.
Take that. All right, that's enough. Unless you want to keep going.
Dobra, to ma sens.
Got all the magic back.
Udać się na powierzchnię, wyjdź. No dobra, to byłoby na tyle chyba w tym odcinku. Chyba ogarnąłem wszystko, co mogłem ogarnąć i pierwszego rana zrobiłem. Także do zobaczenia w następnym. Bye!